Masz pięćdziesiąt koła i marzy Ci się coś sportowego, co nie tylko wygląda, ale też faktycznie jedzie? Dzisiaj pokażę Ci pięć aut, które dają frajdę, mają osiągi i nie stracisz milionów na serwisie. I spokojnie, nie będzie tu żadnego diesla z napisem G T I. Zaczynamy. Na pierwsze auto leci Renault Megane R S drugiej generacji. Pod maską dwulitrowe turbo benzyna, dwieście trzydzieści koni. Do setki przyspiesza w około sześć sekund. Napęd na przód i bardzo sztywny zawias. Dlaczego akurat Megane R S? Bo to nie jest auto, które udaje sportowe. Ono jest sportowe i to bardzo. Prowadzenie wręcz genialne. Wygląd agresywny, a w wersji Cup to już praktycznie torowa zabawka. Roczniki dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć to tak zwany Phase jeden. dwa tysiące sześć do dwa tysiące osiem Phase dwa. I teraz tak. Phase dwa przeszedł delikatny lifting i wyróżniają go przede wszystkim lepsze hamulce. A znowu Phase jeden bywa lepiej wyposażony w podobnych pieniążkach. Co bym wybrał? Ja wolałbym lepiej zadbaną Phase jeden niż zajechaną Phase dwa. A niezależnie od rocznika, jeśli uda Ci się znaleźć wersję Cup albo Trophy, to nawet się nie zastanawiaj. Cena za Megane R S od trzydziestu pięciu aż do pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli mieścimy się w budżecie. Auto numer dwa to Honda Civic Type R E P trzy. Tutaj zamiast turbo mamy wolnossące dwa zero, ale V TEC i równe dwieście koni. Do setki jakieś sześć przecinek osiem sekundy, napęd na przód, a V TEC kręci się do odcięcia tak, że aż rośnie ciśnienie. Dlaczego właśnie Type R? Bo to J D M z duszą. Zero turbo, zero elektronicznych wspomagaczy, sama mechanika i frajda z jazdy. A kiedy tylko V TEC zaczyna się wkręcać, no to kto jeździł, ten wie. Banan na twarzy gwarantowany. Roczniki dwa tysiące jeden do dwa tysiące trzy to przedlift. Bardziej surowy, z czerwonym grillem. dwa tysiące cztery do dwa tysiące pięć to polift. Ma lepsze zawieszenie i troszkę poprawione wnętrze.
Co wybrać? Przedlift, jeśli chcesz klimat. Polift, jeśli zależy Ci na nieco lepszym prowadzeniu. Najważniejsze, żeby egzemplarz miał dobrą historię serwisową i nie był zjedzony przez rdzę. Cena? Trafiają się już za trzydzieści pięć tysięcy, ale raczej trzeba liczyć czterdzieści pięć pięćdziesiąt za zadbane sztuki. Numerek trzy to Peugeot dwieście siedem G T I. Silnik jeden sześć T H P z turbo, sto siedemdziesiąt pięć koni. Do setki w okolicach siedmiu sekund. Dlaczego właśnie ten samochód? Bo to małe, zwinne autko z charakterem. W mieście idealne, a w weekend na trasie też robi robotę. Turbo daje przyjemnego kopa, a zawieszenie zaskakuje i to na plus. Roczniki dwa tysiące siedem i dwa tysiące osiem to pierwsze wersje. Zwykle nieco bogatsze w wyposażeniu. dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć to polift. Miał poprawiony wydech i kilka mniej istotnych detali. Co wybrać? Ja bym celował w starsze, ale bardziej zadbane egzemplarze, aniżeli w młodsze trupy. Trzeba pilnować rozrządu i turbiny, bo to najsłabsze ogniwa w tym samochodzie. Cena trzydzieści do trzydziestu pięciu tysięcy, więc mamy jeszcze malutki zapas na ewentualne modyfikacje. Pod numerkiem cztery kryje się Opel Corsa D w wersji O P C pod maską jeden sześć turbo o mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni. Do setki w niecałe siedem sekund. Dlaczego Corsa? Bo to najmniejszy hot hatch w tym zestawieniu, ale z charakterem pitbulla. W mieście tym autem wciśniesz się wszędzie, a na trasie potrafi zaskoczyć niejednego. Przedlift to roczniki dwa tysiące siedem do dwa tysiące dziesięć. Cecha charakterystyczna to klasyczny wygląd O P C. Natomiast dwa tysiące dwanaście to polift, w którym zostały zmienione lampy i kilka mało ważnych detali. Co wybrać? Przedlift ma bardziej surowy klimat, ale lepsze fotele. Znowu polift wygląda nieco świeżej, choć różnice nie są nad wyraz widoczne. Kluczowa sprawa to turbosprężarka. Musi być serwisowana, inaczej szykuj portfel. Cena między trzydzieści a czterdzieści tysięcy, czyli tak jak w przypadku dwieście siódemki mamy mały zapas na ewentualne modyfikacje. I ostatnia na liście Mazda M X pięć N B. Tutaj mamy w wersji europejskiej jeden osiem benzynę i sto czterdzieści koni.
Do setki w osiem sekund, ale w przypadku Mazdy zupełnie nie o to chodzi, bo to nie jest auto do ścigania się z podświatem. To jest auto do czystej frajdy z jazdy. Tylny napęd, niska masa, precyzyjny układ kierowniczy. M X pięć to po prostu esencja Drive for Fun. Mazda z lat dziewięć osiem do dwa tysiące, czyli przedlift, oferuje klasyczny klimat. Polift, czyli lata dwa tysiące jeden do dwa tysiące pięć, ma lepsze zawieszenie i przeszła drobne poprawki. Co wybrać? Obowiązkowo wersję z silnikiem jeden osiem i miękkim dachem. Ale nie zapomnij sprawdzić jego szczelności. Wersja po lifcie prowadzi się lepiej, ale przedlift ma swój oldschoolowy charakter. Ceny między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt tysięcy. Mieścimy się w budżecie, ale jak kupisz przy górnej granicy, to nie zostanie ci na naprawę dachu. I to by było na tyle. Pięć aut, które naprawdę warto rozważyć, jeśli masz do wydania pięćdziesiąt tysięcy i chcesz czegoś więcej niż tylko plastikowego spoilera i napisu sport na klapie. Daj znać w komentarzu, którą wybrałbyś dla siebie. A może masz swój typ. Wrzucaj, bo może trafi do kolejnego zestawienia. No i pamiętaj o subie, bo kolejne odcinki już niebawem.